Witam. Dzisiaj będziemy regenerować zaciski dwa tylnej osi do quada, jak się dowiedziałem, MXU 350 chyba. Tam jest takie dziwne rozwiązanie, bo na jednej tarczy, bo tam jest oś, jedna tarcza i pracują dwa zaciski. Jeden zacisk to jest do normalnego hamulca, a drugi zacisk do hamulca ręcznego. Film taki, mogłem nie pokazywać wszystkiego, ale pokazałem, no bo czemu nie? Mogłem pokazać regenerację jednego zacisku, drugiego nie. Drugi jest, no jak dla mnie jest do wymiany, ale zregenerowałem go, zrobiłem tak jak był zrobiony. No sami ocencie, tak powiem. Sami ocencie, czy Adaś dobrze zrobił, czy źle. Następna sprawa. Użyte części do regeneracji są oryginalne z Kymco. Nie wszystko już jest dostępne. Jednej takiej gumy harmonikowej nie było dostępnej już na cylinderek. Przysłali inną. Nie pasowało to za bardzo. No ten z serwisu mówił, że tak, to tak na upartego to by mogło być, ale założyłem tą gumę harmonikową, tą co była, bo była sprawna. Umyłem, zakonserwowałem, co jest ważne, wtedy guma nabiera tych swoich takich właściwości. Wiadomo, że to nie jest nowe, ale zawsze dłużej posłuży. Jak macie jakieś hamulce do regeneracji, zaciski, zapraszam do kontaktu. Kontakt gdzieś tu będzie, pewnie się gdzieś tutaj z tej strony będzie wyświetlał, albo z tej, nie wiem. Muszę wiedzieć dokładnie, do jakiego to modelu, żeby dobrać części, wstępnie wycenić koszt takiej regeneracji tych zacisków, czyli łącznie z klockami. No trzeba liczyć kilka stówek. Nowe zaciski, jakbyście chcieli kupić akurat do takiego Kymco, na te dwie sztuki 1000 zł Wam braknie na pewno, o ile w ogóle są dostępne, bo tego nie sprawdzałem. No to co, bierzemy się za robotę. Oglądamy.
Zaciski do Kymco MXU 300 bądź do tego Maxera 300 gotowe. Tam jest takie rozwiązanie, że tył ma dwa zaciski, mimo to, że jest na jednej osi. To jest zacisk zwykłego hamulca, to jest zacisk hamulca ręcznego i one dwa są na jednej tarczy. Konkretnie na takiej tarczy, jak widzicie, ta jest zajechana jak normalnie koń po westernie przez te klocki. Tak to wyglądało. 190 mm ta tarcza ma. Dostępne są 180 mm i chyba później jest 210, 190 są niestety droższe. No taka jest, no i jest zamówiona nowa, czekam, koszt około od 250 zł wzwyż, tak wychodzi. Jak widzicie, nowe gumki. Tutaj założyłem jedną, tą co była, nie tutaj, sorry, tutaj przeciwpływową, tą taką harmonijkę. Prawdopodobnie ona nie jest dostępna, bo serwis szukał 2 dni, nie znalazł. No odpuściłem. Jak widzicie, zostało mi tutaj całych więcej. Nawet na wszelki wypadek cylinderki pokupiłem. I to jest cylinderek tylny z tym trzpieniem. Jakby ktoś potrzebował, to Adaś ma. Do Kymco, do innych też. Oczywiście możemy Wam zregenerować zaciski. Pokazałem wszystko, mimo powtórzę drugi raz, że się zastanawiałem ze względu na ten zacisk. Dla mnie ten zacisk jest do wymiany ze względu na to, co tutaj, no ale koszt jest znaczny takiej wymiany, takiego zacisku. Nie są to tanie rzeczy. No zrobiłem tak jak było. Napiszcie w komentarzu, czy powinienem zrobić, czy nie powinienem robić. No ja sądzę, że trochę zaryzykowałem, no ale też nie sądzę, żeby się tam coś mogło stać z tym, skoro to chodziło do tej pory. Tak wyglądają gumki używane. Wszystko jest poprzecierane. To, co było do wymiany, zostało wymienione. Pakuję w paczkę, odsyłam te zaciski. Proszę Was, napiszcie w komentarzu, czy powinienem robić ten zacisk, czy nie powinienem robić. Pamiętajcie o tym, że mogłem go nie pokazywać. Nie wiedzielibyście, że tu jest taka lipa. Jest, bo była, nie? Taka lipa. O tym mówiłem na początku. No, pokazałem Wam wszystko, tak jak to szło.
Jeśli chodzi o smar, smar specjalny do hamulców, nie usmarowałem klocków, jakby ktoś tam w komentarzu pisał, że tłustymi rękawiczkami. Nie usmarowałem, zwracałem na to uwagę. Następna sprawa, co jeszcze miałem powiedzieć? Wiem, że na pewno się da to zrobić lepiej, można powymieniać tutaj odpowietrzniki. Ja nie widziałem sensu, żeby wymieniać odpowietrzniki, skoro są dobre, a pamiętajcie, że to wszystko pieniążki. Dzisiaj płyn <laughs> R4, nie, DOT 4, przepraszam, DOT 4. No tyle. Adaś idzie robić paczkę. Wy komentujcie. Lajki, słupki niech lecą, niech się niesie. Jak macie jakieś pytania, zapraszam. Tych pytań coraz więcej widzę, że jest. Tyle. Do następnego razu.